Ja tylko zaproponuję taki przypuszczalny przebieg wydarzeń, że ci, którzy, cała ta elita, która buduje sobie te schronienia podziemne, bunkry, będzie pierwsza pogrzebana żywcem. Na nich się wykona wyrok, że kiedy prorok Izajasz mówi, że ziemia będzie jak pijana się zataczać na koniec czasów, to wszystko wskazuje. Ja spróbuję tylko przypuszczalny taki scenariusz, wyobraźmy sobie. Ksiądz Adam Skwarczyński też mówi, że to ciało niebieskie uderzy tak w ziemię, dokładnie w Atlantyk, powodując potężne tsunami. W jaki sposób kara się dokonuje? Jak widzieliśmy, pierwszą karą jest to, że grzech powoduje konflikt między ludźmi, który kończy się, najbardziej się pokazuje w wojnie, tak? Ale także natura się buntuje przez zarazę, przez kataklizmy i zobaczmy, że dotyczy to nie tylko Ziemi, ale całego wszechświata, więc wydaje się logiczne, że również kosmos bierze udział w tej karze wymierzonej Ziemi. Więc bardzo możliwe jest, że właśnie te uderzenie ciała niebieskiego będzie tym kosmicznym wymiarem kary, która dotknie Ziemię. I dlaczego przypuszczalnie uderzy w północny Atlantyk? Tak jak wspomniałem, czwarta bestia, czwarte królestwo, które będzie istnieć do końca świata, to jest Imperium Rzymskie. I w tych proroctwach Daniela wykazuje też, jak do dzisiaj to Imperium Rzymskie istnieje. Na przykład Święte Imperium Rzymskie narodu niemieckiego. To do tego też dziś jeszcze nawiążę. I bestie 10 królów to wiele wskazuje na to, o czym będę dzisiaj mówił. Jest to zachodnia Europa, bo 10 germańskich królestw powstało na trupie Imperium Rzymskiego i one stanowią podstawę zachodniej Europy. I z Królestwa Anglosaskiego wyłoniły się Stany Zjednoczone, które są wyraźnie motorem nowego porządku świata i podporządkowują sobie Europę. Mamy bestię 10 królów prawdopodobnie. I teraz uderzenie w północny Atlantyk i główna fala tsunami idzie gdzie? Tam, gdzie jest siedziba grzechu, czyli Stany Zjednoczone, zachodnia Europa. I teraz te uderzenie, ta fala tsunami, co ona powoduje? Naruszenie grawitacji Ziemi, przebiegunowanie. Co się dzieje w czasie przebiegunowania? Wielkie trzęsienie Ziemi, jakiego nigdy nie było. Góry padają, tak? Zmiany górotwórcze są, zmiany lądów są. I to z kolei powoduje wyrzucenie takiej ilości pyłu w powietrze, że 3 dni nic nie widać. A kto się nie schroni, ten po prostu tego pyłu i gazu zginie. I Co się dzieje po 3 dniach? Mamy nowe niebo i nowa ziemia, chociażby z tego powodu, że zmienia się powierzchnia ziemi, granice lądów, a po przebiegunowaniu zmienia się także mapa nieba. Bóg nie niszczy stworzenia, tylko je odnawia. Nie będzie koniec świata, tylko nowe niebo i nowa ziemia.